Ona rzeczywiście twierdziła, że w Ewangelii komunista może znaleźć wiele inspirujących myśli. Mówi, jeśli opominąć bajki o Bogu i o cudach, można by powiedzieć, że to pierwsza książka o równości społecznej, prawda? Że Jezus jest otoczony ludźmi z nizin, pomaga pokrzywdzonym, w końcu sam ginie z ręki władców, tak jak byli rewolucjoniści. Ale prymas zwraca uwagę, ale on nie stosuje siły. I na to odpowiada Julia Brystigier i dlatego przegrał, zginął, tak? A jego uczniowie stworzyli bajkę o szczęściu wiecznym. Natomiast teraz jest już, no, są nowe czasy, jest rewolucja ludowa, jest komunizm, Marx, Engels i towarzysz Lenin i otworzyli oczy masom pracującym i teraz ta rewolucja przeobrazi Polskę. Prymas, no, możemy założyć, że mógł zapytać ją, czy kosztem tylu istnień ludzkich, bo wiemy, co się działo wówczas. A to po prostu dla niej to była przeszkoda na drodze rewolucji. To jest ciekawe, że prymas od samego początku wiedział, że ustrój komunistyczny upadnie, dlatego że on jest oparty na kłamstwie, na zafałszowaniu prawdy o człowieku. On tę prawdę jakby głosił całym sobą. Natomiast, natomiast wiedział, że prędzej czy później ten ustrój upadnie. Co nie przeszkadza, że traktował ten czas, w którym był, jako czas, w którym trzeba po prostu pracować. Nie można czekać, aż to się kiedyś stanie. I jak wiemy, ta praca, którą podejmował, konsekwentnie doprowadziła go aż do więzienia. Do więzienia, w którym spędził trzy lata. I, i chyba oprócz tego, że miał tam wiele cierpienia związanego z tym, że, że był odsunięty od swoich obowiązków, od swoich, od swoich, od swojej pracy, od swojej aktywności, od, od dusz, które zostały mu powierzone, to było, tak jak się tak szuka, czyta się zapiski więzienne, to można się zastanowić, na czym polegało jeszcze takie no, największe zmaganie prymasa. I bym postawił, zaryzykował taką tezę, że było to też zmaganie z samym sobą. To znaczy, że było to zmaganie z samym sobą. Wspomniałem wcześniej o tej znajomości pani Marii Okońskiej z Julią Brystigier. Ta znajomość została w cudzysłowie w pewien sposób wykorzystana w czasie pierwszego, przed pierwszym Bożym Narodzeniem spędzonym przez prymasa w więzieniu. On był wtedy w Stoczku Warmińskim. Otóż Maria Okońska wybrała się, ażeby prosić Julię Brystigier, żeby można było dostarczyć prymasowi paczkę na święta. I w tej paczce było oczywiście troszkę miało być wiktuałów i miała być figurka Dzieciątka Jezus. Prócz tego list od ojca.
Prymas wspomina, kiedy ta paczka dotarła do niego. Ona oczywiście została wcześniej otwarta, wybebeszona i, i była tam figurka Dzieciątka Jezus, ale nie było, ale nie było właśnie tego, czego tak niesamowicie oczekiwał, to znaczy właśnie listu od ojca. On zostawia taką notatkę w zapiskach więziennych. Listu od ojca nie otrzymałem, choć trudno mi sobie wyobrazić, by paczka była wręczona bez listu. Ale tę chęć okazania mi swej przewagi wybaczam moim opiekunom. Nie zmuszą mnie niczym do tego, bym ich nienawidził. Nie zmuszą mnie, żebym ich nienawidził. Prawda, że jakby cały ten system terroru, przemocy był nie tylko nastawiony na to, żeby unicestwić człowieka, czy pozbawić go wolności, ale żeby go zmusić do tego, żeby zaczął nienawidzić, żeby zaczął się posługiwać tę samą, tą samą logiką. Jak wiemy, prymas wyszedł z więzienia, wyszedł, w, można powiedzieć, w aureoli triumfu wielkiego w roku pięćdziesiątym szóstym i od tego momentu jego losy w pewien sposób związały się z losami tego, który również wówczas wypłynął, to znaczy Władysława Gomułki. I to była, to jest ciekawa historia, która właśnie może też nam dużo powiedzieć o tym zwyciężaniu prymasa. O ile pamiętam, w ciągu całych tych rządów Gomułki czternastoletnich prymas spotykał się z nim pięć razy. I, i te spotkania są szalenie ciekawe, poza tym, że na przykład były bardzo długie. Jedno z takich spotkań trwało jedenaście godzin. Jak spotkali się tam, nie wiem, o piątej po południu, to rozstali się o czwartej rano. Tutaj, żeby po, też przybliżyć, jak prymas, jaki miał zmysł obserwacyjny, to on wspomina tak, że to spotkanie odbyło się we trójkę, był Gomułka, Cyrankiewicz i prymas. I mówi, Cyrankiewicz wypił swoją herbatę i zjadł ciastko. Prymas wypił pół szklanki herbaty. Gomułka, o ile wiem, nic nie wypił. I, i mówi tak, zastanawiał się, czy nasi księża potrafiliby być tak wytrwali, jak właśnie ci jego rozmówcy. On potrafił docenić przeciwnika, można powiedzieć, prawda? I było jest ciekawą rzeczą, że jest jedno, jedno z takich spotkań zostało całkowicie zarejestrowane, zresztą prymas o tym wiedział, że ono było zarejestrowane. I ten i zapis tej rozmowy zachował się do dnia dzisiejszego, zresztą został opublikowany w jakimś piśmie socjaldemokratycznym o, o niskim nakładzie. I bardzo jest ciekawe, jak prymas rozmawia z Gomułką, bo tutaj możemy też zrozumieć jakby tą, tę tajemnicę porażki jednego, a zwycięstwa drugiego. To spotkanie miało miejsce w sześćdziesiątym roku i tutaj zacytuję fragment wypowiedzi prymasa.
To, co się wydarzyło przed trzema laty, właściwie to przed czterema, to było chyba w styczniu sześćdziesiątego roku, jest bardzo silnie związane przede wszystkim na Zachodzie z pana nazwiskiem, mówi prymas do Gomułki. Wydaje mi się, że tak jest dobrze. Oczywiście, tu mówi do niego, to ogromnie potęguje odpowiedzialność. To jest ciekawe, że on patrzy na Gomułkę nie jak na potencjalnego przeciw, znaczy jak na przeciwnika faktycznego, bo wtedy już były bardzo napięte stosunki między państwem a Kościołem, to już był okres milenijny, ale patrzy na niego jak na człowieka obdarzonego odpowiedzialnością. Odpowiedzialnością za ten kraj, za ten naród. Mówi, człowieku, przyjąłeś tę odpowiedzialność, ja chcę tobie pomóc. Żebyś zobaczył, na czym to polega, sprawowanie tej odpowiedzialności. I co mówi mu dalej prymas? Tłumaczy mu. Tłumaczy, kim rządzi Gomułka. Mówi tak. Cóż, Polacy są niezwykle trudnym narodem, bardzo zindywidualizowanym, mało wyrobionym społecznie i dlatego kierowanie im jest niesłychanie trudne. I dalej dodaje element, powiedzmy, osobistego świadectwa, sam tego doświadczam. Proszę zobaczyć, kto to mówi. To mówi prymas Wyszyński w roku sześćdziesiątym, którego prestiż po więzieniu i na, na progu Wielkiej Nowenny, czy właściwie już po trzech latach Wielkiej Nowenny, jest ogromny. Ogromny. Sam tego doświadczam. Mówi tak, do każdego zarządzenia muszę dać porządną podbudowę. Muszę wyjaśnić, dlaczego to jest ważne. Jeśli nie przekonam, to zarządzenie, nawet takie czysto wewnętrzne, kościelne, pozostaje niewykonane. <laughs> Ciekawe, prawda? Nam się czasem wydaje, że Kościół to jest taka organizacja hierarchiczna, gdzie wszystko chodzi jak w zegarku, nie? A tutaj prymas Wyszyński mówi, jeśli nie wytłumaczę, jaka to jest, znaczy jaka to jest wielka nauka dla każdego, który sprawuje odpowiedzialność za, dla ojca rodziny, dla szefa firmy, dla, nie wiem, prezesa jakiegoś, dla wojewody i każdego, tak? Muszę wytłumaczyć tym, którzy są mi powierzeni, na czym to polega, dlaczego to jest ważne. Bo jeśli nie, to ten człowiek tego nie przyjmie jako swoje i nie wykona. Tak? Pozostaje niewykonane. Taka jest właściwość, mówi prymas, tego silnego indywidualizmu narodu, który przez prawie półtora roku żył w niewoli i opór uznaje za największą cnotę, prawda? To jest bardzo ciekawe, że on, on się nie użala nad, że tacy ludzie są, że Polacy są tacy czy inni i tak dalej. Nie, on bierze życie takim, jakim jest i mówi, trzeba sobie z tym dawać radę tak, jak jest. I co ciekawe, że on się właśnie dzieli, jakby yy, dzieli się z Gomułką tym swoim doświadczeniem. Yy, jakby trochę po to, żeby jemu pomóc yy, rządzić. Wtedy jeszcze nie było tak źle między nimi, jak było tam powiedzmy trzy, cztery czy pięć lat później. Wtedy, kiedy, no niestety, jak wiemy, Gomułka wybrał inną drogę, nie bardzo chciał słuchać co, co, co prymas miał mu do powiedzenia i nauczyć się czegoś od mądrego człowieka, tylko no, wiedział swoje, tak? On wiedział swoje. I y, oczywiście to doprowadziło do niesamowitego konfliktu. Oczywiście znowu to Gomułka miał wroga, prymas wroga nie miał. Gomułka y, potrafił, y, potrafił tak zareagować na list biskupów polskich do biskupów niemieckich. Nieudolnie będę próbował odtworzyć wielkiego mówcę. Jakie musi być zaślepienie kierownika episkopatu polskiego i jego popleczników lansujących pokraczną, antynarodową ideę przedmurza, której treść polityczna w naszych czasach sprowadza się do skłócenia narodu polskiego z narodem radzieckim, do zerwania sojuszu polsko-radzieckiego, do postawienia muru między Polską a Związkiem Radzieckim, do nowej katastrofy Polski. O co tu chodziło? O słowa przebaczenia. Tak? To znaczy było wybaczamy i prosimy o wybaczenie. To znaczy sama istota Ojcze Nasz. I tego nie mógł zdzierżyć. Tego nie mógł zdzierżyć. Oczywiście pod najróżniejszymi, to było pod naj, naj, najróżniejszymi wymówkami polityki międzynarodowej i tak dalej, ale w istocie swojej tego nie mógł zdzierżyć. I zobaczmy, że to jest rok sześćdziesiąty piąty. Pięć lat później dochodzi do tragedii na, na Wybrzeżu. Tak? I Gomułka ustępuje. Gomułka traci władzę. Można powiedzieć, że to zetknięcie tych dwóch, tych dwóch osób, zresztą podobnie zetknięcie Bieruta i prymasa. Bierut, który zmarł, kiedy prymas był w więzieniu, kiedy był w Komańczy i wtedy prymas mówi, musimy się za niego modlić, on mi się dzisiaj śnił, tak, musimy się za niego modlić, bo, bo i będziemy pościć, i będziemy pokutować, bo on tego potrzebuje. To jest właśnie jakby to zetknięcie tych dwóch światów. I tak się czasem zastanawiam, czy dzisiaj też się nie, nie stykają dwa różne światy. I, i że prymas może nam przypomnieć, że, że y, każdy z tych światów ma pewien oręż, ale ten oręż należący do zwycięzców jest y, pokazany przez niego. To może tyle na początek i prosimy panią Annę.
Aż szkoda. Ale postaram się dopełnić to, co pan Paweł mówił, od takiej ludzkiej, a może też i kobiecej strony. Księdza prymasa Wyszyńskiego poznałam, kiedy miałam osiem lat.
To było w czasie bierzmowania. Bierzmowanie wtedy było wcześniej, było zaraz po Komunii Świętej. A ponieważ byłam u wcześniejszej Komunii Świętej, więc w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku na Kamionku w Warszawie bierzmował nas ksiądz prymas Wyszyński. Pamiętam taką jego wysoką postać, majestat i ciepło. Tak jak pan Paweł powiedział, ta ciepła ściana. Baliśmy się jako dzieci, że może będzie nas pytał z katechizmu, jak to będzie, ale nie było żadnego egzaminu, tylko pochylił się nad nami i do dzisiaj czuję ten dotyk jego ręki w czasie bierzmowania. Później był aresztowany, więc jako dzieci bardzo to przeżywaliśmy, modliliśmy się za niego, składaliśmy jakieś tam nasze dziecięce ofiary, a to nie jedzenia cukierków, a to dobrych uczynków, żeby tylko nasz biskup wyszedł na wolność. A potem, kiedy byłam w klasie maturalnej, usłyszałam odtworzone z taśmy magnetofonowej takie jego kazanie do lekarzy. Skarży się w nim właśnie na to nieustanne prześladowanie Kościoła. I mówi tak: lecą kamienie na Kościół i nie ma kto by stanął i zasłonił. Miałam wtedy osiemnaście lat, ale tak te słowa były jakby skierowane do mnie. Pomyślałam sobie, czy mogę coś lepszego z moim życiem zrobić, niż stanąć i próbować chociaż trochę zasłonić. I rzeczywiście był to jakiś wielki dar Pana Boga, że, że dał mi taki, taką myśl i takie powołanie. I to mnie moje drogi skierowało do Instytutu Świeckiego, do ludzi, którzy całkowicie oddają swoje życie Bogu, pozostając w świecie. Bo właśnie ksiądz prymas Wyszyński był współzałożycielem takiego instytutu. I dzięki temu po skończeniu polonistyki na Uniwersytecie Warszawskim zaczęłam pracę w sekretariacie księdza prymasa Wyszyńskiego na Miodowej i przez te dwanaście lat mogłam patrzeć z bliska na jego życie. Każdego dnia. Wtedy, kiedy był na Miodowej, od rana do wieczora.